I can feel you in my heart, you in my arms. Oh, I can feel you in my heart, you in my arms. Oh.
Moi drodzy, ja właśnie wróciłam do Gdańska, czas na uczelnię, tutaj proszę bardzo mój projekt. No ja w ogóle dzisiaj taka różowa tutaj cała, mam różowe przekąski, pićku, tutaj poki, no i właśnie czas zabrać się za robienie projektu. No jak widzicie jest różowo, różowo, totalnie różowa lodówka, tu w łazieneczce macie różowo. No to jest więcej róży, to jest ogólnie jakieś tam detale jeszcze są różowe. No wiadomo, że to jest SketchUp, więc to jest na razie w takiej wersji. Ale no, jest to też wiadomo projekt tutaj akurat na uczelnię, więc to jest taka, no to nie jest mieszkanko, o tak bym to powiedziała. Tu jest trochę niebiesko, bo to część dla chłopca, jakieś, tak, no to jest mamusia, tutaj właśnie córeczka, chłopiec, synek, no proszę bardzo. Oczywiście wiadomo, wszystko jeszcze tu się robi. No, przekąseczki i wszystko działam. O, nawet myszka mi się spasowała. Także u mnie tutaj taki różowy klimacik. Zaczynamy ogółem vloga. Witam Was bardzo serdecznie. No i ja tutaj szybko ogarniam, a rano trzeba wstać, ponieważ jedziemy do Warszawy, więc welcome back W W A. <laughs> Tak, no, zostawiajcie ogólnie czapeczki, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No, a ja Was witam bardzo serdecznie w tym vlogu. Jakby ktoś myślał, że mam mega mało różu, to w ogóle wzięłam sobie nowy case na telefon i mam takie te różowe, te przystaweczki, więc no tutaj jak widzicie róż pełną parą po prostu, no, <laughs> wszędzie różowo. I projekcik też, no, wszystko różowe. Kocham róż. Taka różowa tutaj ja dzisiaj, cały różowy dresik. Mogłam zaraz wrzucić gdzieś tutaj nawet na ekranie foty właśnie jak wyglądałam <laughs> w sumie, bo już jest wieczór, więc no wróciłam po dwudziestej drugiej na chatkę, <laughs> no do domku. Trzeba trochę przy projekcie zrobić i jutro Warszawa. Ja tutaj wróciłam z Warszawy, proszę bardzo, przekąski, napoje i w międzyczasie powstaje projekcik. Moi drodzy, jedyny możliwy plan na przetrwanie sesji.
Czy było to też drogie? Tak. Czy spełniał swoje marzenia <laughs> takie wnętrzarskie? Dokładnie tak, więc... Mam przekąski i wzięłam iPada, bo zaraz będę ogarniała elektrykę.
I can feel you in my heart, you in my arms.
Ja tutaj już w Warszawie, szkoła ogarnięta, także kontynuacja vloga. No, w ogóle kocham te dresy, są tak zarąbiste, mam jeszcze bluzę wiadomo do tego. Uwielbiam, tą torbę też ostatnio polubiłam nosić, trochę bardziej w lato ją nosiłam, teraz z powrotem. Walizkę sobie wzięłam, bo no, zostaję tutaj, także let's go. Jestem Wiki teraz aktualnie i proszę bardzo, pokażę Wam. Tutaj mamy, no tył, tyłem to co prawda spinka, taki przepiękny kolor. Tu jest w ogóle mega złe światło, więc to nie wygląda dobrze, ale takie o, wziąłam ze dwa rozmiary, bo muszę przymierzyć. Przepiękna bluza, taka wiecie, tutaj o, takie pinkomum buty trochę taka jest przepiękna i właśnie ta bluza na przykład do tych będzie tak ładnie wyglądać. Tutaj akurat, no ja widać, wielka fanka Wika Pink, tutaj właśnie teraz te sobie przymierzę i bluzę jeszcze tylko na szybko, ale bluza jest raczej w dobrym rozmiarze, gorzej właśnie, nie wiem jak te leginsy. Taki komplecik chcę fajnie tutaj stworzyć, mam super torbę w ogóle. Słuchajcie, to są te spodnie od tego mojego dresiku, który po prostu uwielbiam i ta bluza ubram i to dosłownie wygląda jak kolor, jakby to był na przykład komplet. No totalnie ten mój dres, bo właśnie to sobie zdjęłam górę i to wygląda totalnie jakby to był komplecik, proszę bardzo, tutaj, o, zobaczcie. Nie no, ta bluza jest przepiękna. Jestem w niej zakochana totalnie. I to no, normalnie jak komplet. Tutaj teraz mierzymy te. I tu mamy bluzę i teraz ubrałam sobie te, no wiadomo, że nie te butki i, i tak dalej. Naleśniczki, zaczynamy pobyt w Wawie od naleśników. Jak tutaj na wynos, bo się trochę spieszymy do kina, ale ogólnie biała czekolada z malinami. No, możemy tędy. Pierwszy raz mam ten smak, biała czekolada z malinami. Jest obłędny, naprawdę rozpływam się.
Przed kinem tutaj jeszcze kończę mojego ponczusia, jest naprawdę, no szczerze, zresztą wiecie, moja pistacja ma zagrożenie. I tutaj mam jeszcze w ogóle picie, żelki, bo byłam przed chwilą w Kerfie, stwierdziłam, że sobie wezmę do torby i sobie jeszcze teraz szybko przed kinem zdążę się napić i zjeść. Ej, zobaczcie w ogóle w Zara Home, taka przepiękna cukierniczka. No, mega ładna jest ta seria, już wiecie, co prawda dodatki tutaj, ale no obłędne są te rzeczy. Udało mi się w Zarze znaleźć w końcu moje upolowane czarne futerko ogólnie, bo idę na osiemnastkę i potrzebowałam do mojej, do mojego looku. Może nawet w tym vlogu zobaczcie mój look osiemnastkowy, więc kupujemy. W Stradivariusie takie futereczko, w sensie muszę je wiadomo kupić, bo kupiłam to czarne właśnie tą osiemnastkę, jak wam wspominałam, a poszukiwałam czegoś takiego i tu jest w Stradivariusie. No, pasuje mi nawet do butków. I zobaczcie, w Stradivariusie też takie przepiękne naszyjniki, tylko szkoda, bo nie widzę o na razie. Tak mi się podobają, moi drodzy, te kieliszki. To są w ogóle kieliszki, te tutaj, o dokładnie to, to, to. To jest takie piękne do mnie, do Warszawy. I tutaj też z H and Home na pewno w łazience u mnie w Warszawie. Zobaczycie na waciki i mam jeszcze takie drugie. Kochani, witam was bardzo serdecznie kolejnego dnia. Jesteśmy nadal w Warszawie. Mam dzisiaj ogólny taki ficik, że różowa koszula tutaj, no serduszko moje. Zbieramy się zaraz do Arkadii. Jest ogólnie niedziela, ale handlowa chyba z tego, co zdążyłam ogarnąć z rana, więc no, na pewno jest dzisiaj kino. I na maczę. Mam taką fazę na maczę, na owsianym ostatnio, że to jest po prostu masakra. Mogłam ją pić cały czas bez przerwy. Na pewno dzisiaj koniecznie idę na maczę, bo w sumie chciałam iść wczoraj, ale jakoś tak to, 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 to i tak wszędzie cały czas na szybko i coś nie wyszło, więc dzisiaj już matcha jest must have. Tutaj jest futerko, które wam wczoraj pokazywałam, ono jest fajne i dzisiaj je ubrałam. Mam taką też przepiękną różową koszulę, butki i taki look.
Your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your face stuck in the mirror, and I keep finding your hair. Got a pink box in my closet with the fall pictures we took. Oh, and I keep finding dog ears that you left in my books. Miss your hate, can I just crash over? Guess you crashed in like a tsunami. Woke up next to you so hungover, sunlight painted stripes on your body. I'd give anything that I have for just another one of your nights. You can have an arm and a leg, just a, just a minute more.
Tu są macze, wszyscy dzisiaj w sumie stwierdziliśmy, oczywiście na owsianym, bo uwielbiam najbardziej i wszyscy się mną zainspirowali. No i też wzięli na owsianym, więc będziemy zaraz pić cieplutkie, takie fajne.
More of your time. Just a minute more of your time. Just a minute more of your time. I still check our playlist, put it on low in the car. And your jacket's on the hanger, right where you left it in March. Every night I'm on my phone, Like maybe you'll text me again, but all I get are reminders that we're better off as friends. Yeah. Got your toothbrush sitting in the bathroom, got your slippers waiting by the bed. Every little thing you left here, ever since you left, you've been living rent free in my head. Keep telling everyone I'm trying to move forward, but it's so easy getting stuck in the past. Every little thing you left here, sitting where you left it last. Miss your hate, can I just crash over? 'Cause you crashed in like a tsunami. Woke up next to you so hungover, sunlight painted stripes on your body. I'd give anything that I have for just another one of your nights. You can have an arm and a leg, just a, just a minute more of your time. Just a minute more of your time. Miss your hate, can I just crash over? 'Cause you crashed in like a tsunami. Woke up next to you so hungover, sunlight painted stripes on your body. I'd give anything, oh anything, oh anything, for just a, just a minute more of your time. Just a minute more of your time. Just a minute more of your time. Just a minute
Mega dobry popcorn, moi drodzy, a obok poki. Ja mam taką fazę na maczę ostatnio, totalnie.
more of your time.
Moje pierożki, teraz jesteśmy tutaj na obiadku i wzięłam sobie ogólnie z masełkiem, to to już Wam ostatnio mówiłam w jakimś innym vlogu, uwielbiam z masełkiem wersję i mam z ziemniaczkami i pieczarkami.
Just a minute more of your time. Mm.
Zaczynam dzień oczywiście od Miller Misia, pistacja, kokos, bezimiennie moja miłość. Nie, poki sobie będę do tego tak tutaj jeść. No, oczywiście macza faza trwa nadal.
I can feel you in my heart, you in my arms.